Jo, z tej strony lavsik i witam was w kolejnym już odcineczku z gry, jaką jest Pokemon White 2 Chaos Version. I lecimy z <clears throat> tutaj dalej. Dzisiaj chciałbym w sumie najbardziej ogarnąć te poki w kanałach, ale żeby się tam dostać, to chyba musiałem iść mimo wszystko przed salę, żeby mnie ją tam odblokowali, co nie? I niby sporo rzeczy jest fajnych do odkrycia. Ale mając tylko trzy Pokemon, co nie? Żywe. <laughs> Tylko trzy żywe poki. Może być ciężko ogarnąć je, gdyż ponieważ level max 24 na salę. To jest ten Battle Tower, tam fajne przedmioty chyba się dało zdobyć. No ale. No pójdę to na pewno przeekspię. To też jest sporo walk. No to dawali coś na tych promach? Chyba nie, one ci... To jest to chyba, co nie? Battle Tower, Battle Company, ta. Oni tu fajne rzeczy na koniec dawali. No ale. Nie wyekspić, to będzie ciężko, więc idę najpierw tu. Ogarniemy temacik, a tu Pedro jeszcze był, no tak. Tylko że jak będę miał go chyba przy sobie, to nie będę łapać, bo on będzie przeszkadzał bardziej niż pomagał. Znając moje szczęście. A więc w tym kanale złapię póki dopiero jak pozbędę się Pedrosa. Ale zobaczymy sobie, jakie poki tu występują. Pancer Jigglypuff. No w sumie kamień, już wolę kamień, nieważne. O Boże, oby nie. To będzie złe, jak mi się trafi. Który z nich? To mógł sam mieć Evo. Od cool. O, to mogę sobie pozwolić mu spoko. Więc mówi to dobrze, nam idzie team. Ale czemu Spindę? No w sumie nie powinienem chyba narzekać na niego, że już Spindę. Używając Kotoni? <laughs> Jezu. Czekaj, tak, Kotoni. Ja muzyka druga, ale pierwsza? O, już dać mi normalnie miałem. O, Mandibuzz. O, go bym przygarnął akurat. Mandibazik, no, nie jest zły. Albo Mesprita. W sumie to sporo expa, weź go. Wynajmie.
No i Dragon Claw. I na pewno nie jest wróżkowy, ani smoczy. Tak, order. Oła, Brian, oła, boli. Zabij go. Pyk. Dobra, zmienię. Dawaj, Steel. Czemu? A, czekaj, czy on mnie złapał w coś, czy on masz tego Arena Trapa? O. Czyli Panseara trzeba chyba się pozbywać, dobra. Nie złapał mnie, o dobra, dokładna strzała. Nie leczył Pox, nie? No przedmiot. Eliksir. W sumie spoko, przyda się na pewno. I są i oni. Hej. Ta, you villains. Liberate, ta, sam jesteś liberate. Dobra, co podwójna walka? Wolałbym nie. Ale jednak, no dobra. Dancer Grant, a nie Dancer Grant. <laughs> Dobra, dawajcie tancerzyki. Gentleman Pedro. Okej, Poochyena i Ambipom. Slow, o Jezu, Poochyena ze slow startem. Nice. <laughs> Dawaj tego Ambipoma. Po dwóch czy trzech turach dopiero Poochyena będzie miała swoje <laughs> statystyki normalne. Pedro. Gnoju. Nie, muszę zmienić. Boję się, że on jeszcze raz użyje Earthquake'a. Ty jesteś najtwardszy. No, Earthquake, no po prostu. Pedro. To jest chyba najgorsze, co mogło mi się trafić. Sojusznik, który używa obszarowych ataków, który bije wszystkich. Proszę, no teraz to mogliśmy to skończyć, ale się wystraszyłem Earthquake'a. Może w wcześniejszych walkach tego nie używał. Ale kurde, gnojek jeden. Dobra, off. Dobra. Myk. Jo, jeszcze mnie zbrosił. Tutaj mają Pokémony, które potrzebują. O, Berg. Siema. O, siła. Dzięki za siłę. Oj, nie walczy się z nim, nie?
Okej. Okay. Tak, to było ważne. No dobra, czyli teraz będę mógł się iść klepać z Burgiem, ale zobaczmy tę siłę. Ale kurwa. No tam jest Eliksir na pierwszy, niech ona troszkę podexpi i przy okazji to chyba jest nowa lokacja, co nie? Tak, Relic Passage. I złapiemy sobie tutaj poka. Na tym relikowym przejściu. Też są przeciwnicy chyba. Tak. Dobra, zobaczmy, jakie mają poziomy. O, pójdź 17. No tak, Jezu, ja muszę pamiętać, że ona ma tego Sandstreamu. To może mnie niszczyć trochę. A dobra, tak order ładnie klepie. Dratini. Nie, w sumie nie zmieniaj. Po prostu tak ordera. Pięknie. Panie bije ładnie. To. Ja nie wiem, czy ja chcę tym pokiem próbować łapać. Że będę próbował łapać tak na full healu. Bezpiecznie będzie? Wstępuję to coś w ogóle? Nic mi nie wyskakuje. O. Cóż będzie, cóż to będzie, cóż to będzie? Rozjechana ryba, super. Ale farci. A, shit. No dobra. Easy punch. Z Johna pewno mam metronoma. Paint. Oła. Dobra, będziemy obijać wszyscy. Stream. Cudowne. No złap się, a dziękuję. No dobra, przynajmniej <laughs> jest to ostatecznej formie. To w sumie dużo mi nie daje. Ej, shit. Dragonfire. Okej, trafię Pokémon. To ma typie jak ten Turtonator, czyli można powiedzieć inny traf Pokémon. Dobra. Czyli to mamy, nazwiemy go, nazwiemy, dobre pytanie jak? To komu się trafi ta super rozjechana rybcia? Nie gadaj, że... Co jest? Co za combo Aisuru? Kolejny pok. Trzeci. <laughs> Okej. Tak to jest. W sumie w ostatniej serii też było dużo kasztanów, a i z... Jakby, że tak powiem, mieszane kasztany, gdzie jest U, S, U, R, R, U, U, U. Mogę myszką? Mogę.
9. Dobra, zobaczymy, jakie ruch ma w takim razie i abilitkę. 16, Summary. Dragon Fire. Jolly. Do niego to chyba tak średnio. Effect Sport. W sumie spoko. Snow Powder, Snow 95 100. Magic Coat. Okej. Też ciekawe. To jest fajne na te 50 mocy i metr na <laughs> 85 celności. No dobra, pod Snowem trzeba tylko klepać. Zobaczmy, może czegoś się nie nauczy z tych ruchów, co mam. Nie, w sumie karta nie będę. Attack Order jest spoko, dawaj. O, i się może nauczyć, dobra. W ogóle on ma lepszy fizyczny czy specjalny atak? Mogę zobaczyć? Zamiast tego feint ataka. Chyba nie mogę, dobra. Mist, poszć to 80, 90. No, nic nie daje w takim razie. Może pierwsze? Podekspić. <laughs> Nie, nie zaryzykuję na razie. O, mógł być ci, no kurde. Oj. Pewności zmienia pokę, bo jeszcze jak nie ucieknę. Dobra. Ja mam czym się leczyć w ogóle? No nie wiem, bardzo, nie? Potionków, ta, dobra. Ja mam mało HP strasznie, dobra. Myk. Dawaj. Relik pasowy, kanałki, Ultraselium. Okej. Fake out. Big Special Def, oj, co to będzie twarde. But very effective. Ogień latający, albo coś w tym stylu, okej. A to malutko. Proszę, bądź ognisty. Okej. O Jezu. <laughs> O mój Rock Smash, okej. Dobrze, że używa fizycznych. Bo byście w specjalnej. Że to mi dużo zara nie da. Smok też będzie słaby. W ogóle nie bije super efektywnie, czyli jest latający. Prawdopodobnie. Nie. Albo ma jakieś dziwne połączenie typów. O, okej. Zmiana. Bo był trawiasty, powinno zobaczyć jeszcze może być. O, wow, super efektywnie. Okej, nara. Uf. Ajajaj.
Ale się podleczę. Było niebezpiecznie. Jakby ta Cresselia miała jakieś specjalne ataki, to już bym leżał. Już byłby mój koniec. Nie przetrwałbym tego. Nie wiem, czy ja chcę tam iść dalej w takim razie. No i tak tam nie mogę iść dalej. Shit. Solosis. Solosis, dobra. Kontra Kotoni to jest pojedynek, na który jestem gotowy. <laughs> Myk. Pięknie. No i to są poki, z którymi mogę walczyć. Z nie będę uciekał. Dobra, i teraz tu sobie złapiemy poka, bo to są Castella Sewers. I proszę coś fajnego. Małpka nie jest zła, ale kurde kamień kolejny do ewolucji. To mnie najbardziej boli. Elektryczna małpka, okej. Z ognistej zrobiła się elektryczną małpką. Ale high temp, w sensie, że pasuje całkiem nawet spoko. Dobra, dawaj, jest, nazywamy i będzie tu, będzie tu. Komu się kto dostanie małpkę? <laughs> Przez chwilę już myślałem, że będzie Isuru po raz kolejny, ale nie. Tym razem mamy Blanka, czyli Blank. To ja sam sobie mogę wybrać nazwę, więc spoko, małpko, małpko, małpko. Jak ja bym cię nazwał? Jest małpką, jest elektryczna, nazwę go Promil. Zobaczmy sobie tą małpkę, też nie zwróciłem uwagi. Nie tylko elektryczny, tak, czy Shadow, tak, miał Shadow tego, a nie, na pewno blisko byłem. Blast Burn. 50, 50, 10, ale to reset, ta telekineza i Sludge Wave. O mój Boże, ale gówniane ataki ma. <laughs> O mój Boże. Ta małpa jest bardziej pod specjalnie chyba, co nie? Na razie ma taki sam. Nauczymy go tak naprawdę cokolwiek na razie. Czyli tak, attack order na pewno. W sumie mist. Nie. Kurwa, wyjść. Umiem w klikanie w tej grze. Dobra, dawaj attack order. Fuck.
Mam dużo, dużo, dużo mam specjalnych TM i takich, kurde, też strasznie słabych. No, niestety, no dobra. Karta z pieniądze, spoko się przydadzą. No chyba jeszcze jedna lokacja była, przez kanały się szło do chyba zwykłej Kastelli, mi się wydaje. Więc też tam sobie zaraz pójdziemy. Bo tego promila będzie ciężko podekspić. Był jakiś duży sklep, gdzie mógłbym sobie coś kupić. <laughs> Mandiba z Marem na trafo, niezłe kanały. Czyli nie ma co expić tutaj słabszych poków. Tak, Beryk wrócił, jestem super trenerem, wiem. Ja mogę zobaczyć na przykład mapę tego miasta. Nie, nie ta mapa, to była w innym miejscu, zaraz zobaczymy. Sopoty. Ja będę chodził teraz po tych kanałach i nie mogę uciekać. A nie, nie mogę zobaczyć w miarę lepiej tej mapki. Szkoda. Jest tu jakiś sklep. Ale dobra, tak, jesteśmy w kanałkach i tu jeszcze dało się tu przejść i tam niżej. Nie mogę repela odpalić. Chyba tam jakiegoś znalazłem, mi się wydaje. Bo to co do sprzedaży będzie. Attack Miss the Holder. W sumie damy to na razie tobie. W sumie tylko ty masz Black Lamperla. Insect Blade, Bug. Nie mam. To jest repel, użyj. Jak zostanie uderzony przez atak, tu jest atak będzie zwiększony, nie specjalny. No to tam Aisur niech ma ryjkę. Może zostanie trafiona z czegoś elektrycznego. Kto to wie? Może akurat. Jakiś jest ten. Jest sprzątacz. Prawda? Nie, to artysta. Można się pomylić. <laughs> Armaldo. Tak. Pięknie. Skrycika Flygon. Dawaj, Aisuru.
Cut. Magic Coat. O, nice, ale farcik. To super efektywne. <laughs> Normalnie, że sobie super efektywnie, też teraz sobie super efektywnie biedny Flygonik. Loada. Jak widać, lód to jest naturalna słabość Flygona. O, elektryczny gym. Okej. Się zgubił gość w kanałach. Jezu, ile jak te kanały są potężne. Minfu 17. To możemy, nie wiem. Ja muszę zmienić. 17, dawaj Ace. Myk. Nice, not very. Tylko to nie się taki atak. I ten atak atakujący, prawda? Nie, Powder to był dobra, nieważne. Myk. Dobra. Zacznijmy sobie na ciebie na pierwsze. Szkoda. No dobra, nie będzie. To jakoś się musi dać przełączyć, tylko nie pamiętam jak. Repel się wyczerpał. Jigglypuffy. W sumie od Jigglypuffa mogę uciec. O! Ej, <laughs> no i wiem, że mnie wyleczy. Może jak go pokonam, nie obraziłbym się. Maudino. Trochę niezbyt go zrandomizowało, mi się wydaje. O Boże, Curse. Zwykły kanał. Myk. Pięknie. Super efektywnie jeszcze. O, nice. Leczy się świetnie. A na razie 24 jest maksymalnie do 22 z ich podekspię. Resist Wing. No to czy ja chcę to właśnie expić tego typu poki? Okej. Okay. Chyba jakiś akurat dany typ poka miałem, którego potrzebowała. Jest to coś nie. Przecież to na pewno się dało jeszcze dojść do tej lokacji, tylko jeszcze nie pamiętam jak. W ogóle puste pomieszczenie. Ciekawe, czy to coś się zrespił kiedyś w kanałach? Nie mam pojęcia, nie pamiętam. Na pewno Jigglypuff się zrespił.
Shit, kolej. O, Happiny. Nie mogę Happiniego chwilę do expo do. U, Elektros. Ła. O jest, nie to na tak. No, troszkę się odbiłem, ale nie aż tak bardzo. Max Ether. Tediursa. O, trzeba teraz popoki. Pyk. Trzeba troszkę tego expa podbijać. Coś. Czy tak, tam nie, tam nie. Czyli albo jakoś musiałbym się nauczyć opuszczać te kanały. A nie. A ten nie miał akurat Shadow Arena Trapa, okej. Ła, ła, ła. Dlaczego? I tak, tu. Pansear. O. No, w sumie osoba tak zrobimy go. Jest elektryczny. No i tak to mi nie daje dużo do wiedza. Confusion. 40. Nie chcę. Jigglypuff. Tak, order. Pięknie, kryt. Jak się okaże, że to było po prostu to przejście. No tak, jakby inaczej. W ogóle dwa rodzaje trawy są, jest ta silna i ta, że tak powiem, słabsza. PHBry. PH to ja mam. Zobaczymy jeszcze, co ty chcesz. Okej, to się wszystko zaczęło dla tego miasta. Dobra, to co, złapiemy sobie poka jakiegoś. Miał. Okej. Nie, nie będę go wbijać. Jest. Wygląda tak. Jest okryt. Perfekt. O, połowa HP, okej, spoko. Ale dawaj minus na ciebie. Nie na ciebie, aż niepotrzebnie. Sunstream. Dawaj, złapmy go. Okej.
Still normal. Ale on będzie dostał od walczących ataków mordy. I niedobrze. Tak chcę go nazwać. Będzie miał dumne imię. <laughs> Double Blank. O nie, Kaci będzie pa. Przeszło. Tak. Kaci Adrian. No dobra, czyli mamy... O. Nie, wszyscy się powtarzają. Oprócz Budynia dostał starterkę w poprzedniej podejściu i tego czasu ci nie chcę powiedzieć, ale w końcu full team! <laughs> Czyli tak, to potrzebuje kamienia, a miała 20 któryś chyba, co nie? Jakoś tak to było. Tym razem pod tym. Czy będę leczył, bo to zaraz jest wyjście. Na razie sobie switchnę na ciebie. Mam 25 mili, więc jeszcze coś tam zdążymy ogarnąć. Przed pójściem na salę. Miasto sprawdzić, czy to nie było sobie tego gdzieś sklepu. O, słabsze, słabsze. Ale czy będę mógł sobie gdzieś coś kupić? Jeszcze tego typu obok sprawdzę. Ma netbole, nestbole, pole i maila. Nic, co by mnie interesowało. Myk. Damy sobie ciebie na razie na pierwsze. Game Freak, to nie chcę. To jest chyba jakiś po prostu hotel. Tutaj mam ten... Co? O. Jakieś questa zaakceptowałem. Chyba by glass ktoś dał, co nie? Nie? O. Team Astonish, okej. Sonata. Dobra, znaczy tego Astonisha może jest jakimś dobrym TM-em. 95, 100 mocy, kamienny. Ej, w sumie spoko, dawaj.
Kaci się uczy, spoko, niech się nauczy. W sumie nie potrzebuję jego ruchów. Ma Water Pledge'a 60-55, Bubble Beam 80-95, Air Slash 25 100 i Rock Wrecker. Nie no, dobra, daj sobie Air Slasha, słabiutki jest. Czy ja miałbym coś? Nie, no nic innego. Dobra, będę mu atak kort. Ach, nie właśnie, nie umiem. A to nie dają nic więcej. Tu chyba nie ma żadnego sklepu typowo. Żeby sobie coś fajnego ogarnąć. Jakieś komórce chyba nie wiem, tutaj jest już wyjście z miasta. Dobra. Ja sobie w sumie mógłbym na tym... To nie jest sklep. No dobra. Mógłbym tu jeszcze pójść po to expić to. Się pójść. Zamknięte? Nie, dobra, krzywo weszłem. O, Expshara dostałem. Tak po prostu, świetnie. I chyba tego Expshara nie zrandomizowało, co nie? Właściwie może z Expshara się dostało normalnie za przejście. Nie wiem, wydaje mi się, że go się tu dostawało. Gdzieś dobra, to damy na razie promilowi to. Ja sobie myślę, że wyekspię już te poki na sali. Chociaż nie, no bo na sali przecież nie będą jeszcze... Nie będzie od razu burgu. No dobra, to i tak czy siak w tym momencie zakończę odcinek. Delikatnie je podekspię. Ale teraz się z wami pożegnam. Do usłyszenia. Na razie, cześć. Bye.